Zobaczcie. piętnaście minut namaczania. No. Jeszcze z dwa razy. Będzie rewelacja z moimi stopami. Ale powiem Wam, jest to niesamowite. Naprawdę. Ktoś jak ma naprawdę wysuszone stopy tak, tak bardzo mocno, no, piętnaście dwadzieścia minut i jest, jest, stopy, jest stopa doprowadzona do ładu. Moje chodzenie na boso dało się we znaki, więc, więc u mnie to jest... Trzeba będzie to powtórzyć jeszcze z dwa razy. Ale wierzcie mi, wierzcie mi, jest niesamowita poprawa i w dotyku mięciutkie, delikatne. Dół nie jest już suchy, tylko jest nawilżony i, i już to, już to jest fajne. Więc moi kochani, nie ma, nie ma się co czarować, mamy naprawdę rewelacyjne produkty. Jeżeli bardzo wysuszone stopy doprowadza się do ładu w ciągu piętnastu minut, no, to co się stanie ze stopami, które są w miarę utrzymane i zadbane? Będzie aksamit na stopach.